Ja tylko na chwilę.
Cześć, babcia!
A gdzie lecisz? Lecieć to może samolot, a nie stara trza... baba, ka, no. Idziemy z dziewczynami na drinka. Uuu. No, z dziewczynami. To wy może jakimś wehikułem czasu lecicie do lat sześćdziesiątych, jak z dziewczynami. Doigrasz się, Staszek.
A co tam masz?
A, to piersiówka. Mamo!
Co to jest piersiówka?
To taka mała butelka na picie, w której dorośli... Żaneta!
Mamo, kupisz mi piersiówkę do przedszkola?
A mamusia na tego drinka to na ławeczkę do parku idzie? Nie będę przepłacać w klubach. Co ty myślisz, że emeryturę na loterii wygrałam? Jednego kupię, będę dolewać. Nie wpuszczą cię, babcia. Zawsze wpuszczają dziecko. Ja im mówię, że to zioła na drogi moczowe. W tym wieku fakt. Już tylko pampers. Idę, córcia, bo z tą zakałą to mi tylko nastrój siada. Weź mi tutaj uzupełnij. Lód się przytopił i półpuste mam.
Wow, jaka długa butelka!
Piersiówka. Nie wiem, jakie duże musiałyby być te
Chcę piersiówkę na Coca-Colę.